Cześć, jestem Michał i witam Cię na kanale Więcej niż zdrowe odżywianie. W tym filmie pokażę Ci, jak upiec pyszny i zdrowy domowy chleb na zakwasie. Na początek kilka słów o tym, po co w ogóle przysparzać sobie pracy i piec w domu chleb, skoro w piekarni i markecie jest kilkanaście jego rodzajów na półkach do wyboru. Po pierwsze, trudno jest w handlu znaleźć prawdziwy i zdrowy chleb. Prawdziwy mam na myśli pieczony na pełnoziarnistej razowej mące. Ciemne chleby dostępne w marketach najczęściej powstają z białej mąki z dodatkiem otrąb i karmelu, aby zmienić jego kolor. Chleb z mąki razowej ma kolor szary. Nie brązowy, nie słomkowy i nie złoty. Po prostu szary. Po drugie, chleb, nawet jak już znajdziecie piekarnię robiącą chleb z mąki razowej i chemicznych polepszaczy, co już naprawdę jest nie lada wyczynem, takie chleby zwykle są na mieszance zakwasu chlebowego i drożdży piekarskich. Chleb na samym zakwasie po prostu rośnie zbyt długo, albo ciasto chlebowe rośnie zbyt długo i piekarniom to się po prostu nie opłaca. Czysta ekonomia. Więcej o tym, dlaczego chleb domowy jest zdrowszy od tego kupowanego w sklepie, przeczytasz w tym artykule. Ja chleb piekę już w domu od około roku. Zwykle jest to raz w tygodniu, więc mam ze sobą około 50 wypieków. Nie od razu mi się chlebek udawał, niestety. Do wielu rzeczy musiałem dojść sam metodą prób i błędów i w tym filmie dzielę się z Tobą całą tą wiedzą, tak abyś mógł jak najszybciej cieszyć się swoim własnym, domowym, pysznym, zdrowym chlebkiem. Zaczynamy. Do dużej miski wsypuję 1 kg mąki pełnoziarnistej, żytniej, tak zwanej mąki razowej. Dodaję do tego 2 łyżki dobrej soli. Może to być sól himalajska, morska lub kamienna. Następnie mielę i dosypuję 2 szklanki płatków owsianych. Dodaję odżywiony zakwas. Odżywiony oznacza, że z lodówki był wyjęty i dokarmiony około 12 godzin przed robieniem chleba. Dodaję wodę i mieszam ciasto. Wodę zwykle dodaję tak na oko. Jej ilość jest uzależniona od konsystencji użytej mąki. Chodzi o to, aby ciasto było dość gęste, jednak na tyle rzadkie, aby dało się mieszać łyżką. Nie mieszam długo, tylko tyle, aby ono się wymieszało, około 5 minut. Po wymieszaniu odkładam 2 łyżki zakwasu na kolejny chlebek. Następnie dodaję ulubione ziarna. Nam najbardziej smakuje chlebek z dodatkiem siemienia lnianego i słonecznika.
Dokładnie mieszam kilka minut i wykładam do silikonowych foremek. Możesz użyć również zwykłych blaszanych foremek, wcześniej posmarowanych masłem i obsypanych płatkami owsianymi lub wyłożonych papierem do pieczenia. Jednak ja z doświadczenia wiem, że najmniej pracy jest właśnie z silikonowymi. Chlebek po upieczeniu wyjmuje się z nich bardzo łatwo. Ciasto w foremkach należy wygładzić mokrą łyżką i można ponownie obsypać ziarenkami. Podczas pieczenia ziarna smakowicie się uprażą i skórka chlebka będzie jeszcze pyszniejsza. Tak przygotowane ciasto chlebowe zostawiam na 8 do 12 godzin w piekarniku lub innym nieprzewiewnym miejscu, żeby wyrosło. Jeżeli w mieszkaniu jest chłodno, poniżej 20 stopni Celsjusza, to taki piekarnik wstępnie nagrzewam do około 40 stopni. Ciasto powinno urosnąć w ciągu tych 8-12 godzin o około 50%. Tu na tym zdjęciu widać ciasto wyrośnięte, urosło 2-3 cm. Następnie foremki z chlebem wkładam do piekarnika, ustawiam go na 180 stopni i włączam termoobieg. Jeżeli masz piekarnik bez termoobiegu, to temperaturę pieczenia podnieś o jakieś 10 stopni Celsjusza. Chleb piekę godzinę, po czym wyjmuję go na drewnianą deskę i <laughs> prawie zawsze od razu zjadam przylepkę z masłem, jeszcze taką gorącą. To jest po prostu przepyszne. Podczas pieczenia możesz na dno piekarnika wstawić naczynie z wodą. Czytałem, że powoduje to, że chleb jest bardziej wilgotny, jednak moje doświadczenia tego nie potwierdziły. Z wodą czy bez, w piekarniku chlebek jest pyszny i wilgotny jeszcze przez wiele dni, więc po co sobie robić dodatkową pracę. Życzę udanych wypieków. Jeżeli masz jakieś pytania, to śmiało pisz w komentarzach, chętnie odpowiem. Więcej informacji o pieczeniu chleba, jak i o procesie przygotowywania zakwasu chlebowego znajdziesz w artykule pod tym linkiem. Jeżeli Ci się podobało, to poproszę o lajka i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!